Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry, witam Was bardzo serdecznie w przededniu uroczystości Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Jest to dzień, który dla czcicieli Najświętszej Maryi Panny jest bardzo ważnym dniem, dlatego że świętujemy poczęcie Najświętszej Maryi Panny w łonie swojej mamy, czyli świętej Anny. I dziękujemy Bogu za taki wielki dar, który dał światu, że stworzył nową Ewę, bez grzechu poczętą, tę, która wydała na świat Jezusa Chrystusa, która 9 miesięcy nosiła w swoim łonie, była tabernakulum Boga. I jutro też kolejna grupa naszych braci i sióstr zawierzy się, tak jak myśmy to robili, i zawierzy się Jezusowi przez ręce Niepokalanej w tę właśnie uroczystość. Proszę Was bardzo, abyśmy otoczyli ich jutro szczególną modlitwą, aby to zawierzenie przyniosło wiele łask i wielkie skutki dla świata całego. My, każdy z nas odczuwa dobrodziejstwa tego zawierzenia i Wy trwacie nadal w tych grupach katechetycznych z różną intensywnością, pewnie odsłuchujecie, uczestniczycie w tych modlitwach porannych i wieczornych i bardzo się z tego cieszę. Jest to dla mnie też wielkie świadectwo, że trwacie, że chcecie dalej rozwijać swoją wiarę, swoją duchowość, że nie ustajecie w drodze, że dzięki temu tworzymy taką rodzinę maryjną, która umacnia się wiedzą, wiarą, miłością, nadzieją. I jutro też zachęcam Was do tego, abyśmy jeszcze raz też oddali się Najświętszej Maryi Pannie. Jutro w wielu miejscach w świecie będzie praktykowana godzina łaski. Godzina, w której spodziewamy się otrzymać od Boga Wielkie miłości, wiele miłości, dobroci, właśnie przez ten fakt niepokalanego poczęcia. Ta godzina łaski jest obchodzona 8 grudnia w godzinach od 12 do 13. Możemy ją praktykować, czyli odbyć w kościele przy wystawionym Najświętszym Sakramencie, czy też normalnie w kościele, albo nawet przed kościołem, albo też jeżeli nie możemy pójść do kościoła, czy odwiedzić go w tym dniu, to możemy też odbyć tę godzinę łaski w swoim domu, żeby spędzić ten czas, ile tam będziemy mogli, bo niektórzy będą w pracy, niektórzy nie będą mieli możliwości w tym czasie się skupić, ale wzbudzić intencję: Panie, ja Ci otwieram moje serce w tej godzinie. I tak jak Jezus prosił o jedną godzinę trwania przy Nim, tak też Maryja też jutro prosi nas, abyśmy przy niej byli, abyśmy ucieszyli się tym wielkim świętem jej poczęcia i byśmy otworzyli się na łaski, które ona nam chce dawać. Kiedy Maryja objawiła cudowny medalik Katarzynie Labouré w Paryżu, to z jej rąk tryskały promienie. I Katarzyna zapytała, dlaczego jedne są takie jarkie, wyraziste, a drugie są takie blade. I wtedy Maryja powiedziała, że ona przynosi wiele łask. Te jarkie to są te, o które ludzie proszą i o które ona z radością daje. A te takie blade to są te, o które ludzie nie proszą. Z tej wypowiedzi widzimy, że Maryja ma nam wiele do zaoferowania, wiele do dania. Tylko nie zawsze chcemy to brać. To Jezus już się żalił siostrze Faustynie, mówi: wiele dusz nie chce przyjmować tych łask, które ja zsyłam, chcę dać. I mówi: ty bierz, ile zdołasz unieść, tyle bierz. I jutro też my otworzymy nasze serce, nasze ręce na te łaski, które niebo zlewa i te łaski też, które inni brać nie chcą, abyśmy je w swoim sercu wzięli i zanieśli tym, którzy ich w tej chwili nie mogą przyjąć, nie chcą przyjąć. Jutro ja będę z małą grupką pielgrzymów z Polski w Tichalinie. To jest miejsce niedaleko Medjugorje, gdzie jest taka piękna figura Matki Bożej, której zdjęcia też wykorzystuje się i my też je wykorzystujemy w naszych takich logach zawierzeniowych, ale one są najczęściej właśnie, wizerunek tej figury jest kojarzony z Medjugorje.
I tam w tym kościółku odprawimy adorację, właśnie tę godzinę łaski. Będzie zawierzenie tych osób, które tutaj przyjechały i będą się zawierzać. I też odprawimy mszę świętą w intencji tych osób, które się zawierzają i w intencji waszej, czyli tych, którzy już się zawierzyli i dalej trwają w naszych grupach katechetycznych. Także jutro jest msza święta w Tichalinie za was. I wy też postarajcie się jutro, zachęcam was do tego, abyście przede wszystkim poszli do kościoła, żebyście uczestniczyli w mszy świętej, o ile to jest możliwe, przyjęli komunię świętą. Jeżeli jesteście wyspowiadani, to nie będzie żadnego problemu. Jeżeli nie było możliwości spowiedzi, to postarajcie się o to i uczestniczcie w Eucharystii, bo nic nie zastąpi, żadna transmisja z żadnego miejsca nie zastąpi żywego uczestnictwa, żywej obecności przy Jezusie w Kościele, na mszy świętej. Ale dla tych, którzy nie mogą, którzy w żaden sposób nie mogą pójść do kościoła na mszę świętą, proponujemy właśnie transmisję, która odbędzie się w godzinach od 12 do 14. I tak jak powiedziałem, będzie adoracja, zawierzenie i msza święta. I będzie można uczestniczyć, o ile nam internet nie zawiedzie i o ile będzie dobry przekaz danych, to wtedy będzie ta transmisja kontynuowana. Zobaczymy. Pod tą wiadomością umieścimy link, taki, który będzie można włączyć jutro o 12 i uczestniczyć razem z nami bezpośrednio. A jeśli nie, to potem odtworzyć sobie to w późniejszej porze. Bardzo się Wami cieszę i chociaż może rzadko tak osobiście się do Was zwracam, ale pamiętam o Was i cieszę się Wami. I cieszę się też administratorami, czyli osobami, które pomagają nam tutaj w rozkrzewianiu tego dzieła, kontakcie z tymi, którzy się zawierzają. I Was też zachęcam, żebyście tam, gdzie jesteście, tworzyli małe grupki modlitewne, abyście się żebyście nie zostawali sami, abyście łączyli się w różnych dziełach dla Maryi, w jej imię głosili światu cudowne dzieła Boże. Teraz jest czas, w którym Matka Boża nas bardzo potrzebuje. Potrzebuje apostołów miłości. Widząc, jak wiele jest zła, ile jest przekleństwa, ile jest tej wrogości, niepokoju i nienawiści. My jesteśmy powołani po to, żeby dawać nadzieję, wiarę, miłość, pokój.
I do tego Was bardzo serdecznie zachęcam. Napełnijcie serce swoje tym kosztownym nasieniem i razem z Maryją nieśmy go ludziom. Kończy się już czas katechez dla tej grupy pierwszej zawierzeniowej, która się w zesłanie Ducha Świętego zawierzała, i dla tych, którzy się zawierzali 15 sierpnia. To już będą chyba jeszcze ze dwie, trzy katechezy o Eucharystii, a potem przejdziemy do kolejnych katechez, do świąt. Będą to takie różne katechezy, w których będę się starał odpowiedzieć na te problemy, które nas spotykają aktualnie. A potem znów jakiś tematyczny cykl rozpoczniemy, tak żeby trwać w katechezie, w łączności modlitewnej. I na to wszystko z serca Was błogosławię. Jutro uczcijmy Najświętszą Maryję Pannę i za jej wstawiennictwem z serca błogosławiłem w imię Boże. Pan z Wami. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.